Cześć! Dzisiaj będziemy robić bułki na zapiekanki. No, taką faskę miałam trochę, mam tu ściągę. Potrzebujemy 30 gram drożdży świeżych. I tak, drożdże dodajemy sobie do miski. Oj. Dolewamy trochę ciepłej wody. Dodajemy łyżeczkę cukru, łyżkę mąki pszennej albo półtora. I wszystko mieszamy do rozpuszczenia drożdży. I przykrywamy ściereczką. Zostawiamy w ciepłym miejscu na jakieś 15-20 minut do urośnięcia. Zaczyn odstał 15 minut. Widać, że ciut zaczął rosnąć. Więc teraz dodajemy trochę mąki z tych 600 gram. I zostawiamy sobie jeszcze. Dosypujemy soli. Łyżeczkę oczywiście. I mieszamy. Jak będzie za rzadkie, dosypujemy jeszcze mąki. Dolewamy wody. Bo wody mieliśmy półtora szklanki. Dosypujemy jeszcze mąki, bo jest za rzadko. Przygotowujemy od razu stolnicę. My akurat. Ale wy cokolwiek, na czym można by było wyrabiać ciasto. Jarek mi w tym pomoże.
I teraz, moi mili, wyrabiamy ciasto przez 15 minut. Tak, żeby była taka fajna plastelina. W dobie wyrabiania ciasto będzie zmieniało swoją konsystencję.
Ciasto już wyrobione. Wstawiamy do miski obsypanej mąką pszenną i przykrywamy ściereczką. Zostawiamy do wyrośnięcia godzina, półtorej. Minęła godzina. Patrzcie, jak ładnie ciasto wyrosło. Teraz zajmiemy się formowaniem bułek. Przekazuję pałeczkę dla Jarka.
Oto moja pałeczka. Przed formowaniem bułek należy ciasto wyciągnąć i pozbyć się nadmiaru powietrza. Tak, dokładnie. Na stolnicę. Wyciągamy ciacho. Proszę bardzo. Tak to się prezentuje. I je jeszcze trzeba przegnieść. Spoko, jest przegniecione. Teraz tak, dzielimy je na trzy równe części, czyli najwygodniej to bierzemy wagę, ważymy ciacho kilo 152. Każdą część przeważamy sobie. Formujemy podłużny balasek i zaraz Wam pokażę, jak dalej zrobimy. Mamy przeważone. Super. Teraz najlepiej wałkujemy tylko i wyłącznie po długości, nie na szerokość, tylko po długości. Najlepszy byłby do tego wałek włoski, gdzie przy wałku włoskim to w ten sposób się trzyma ciasto i po prostu się rozciąga. Dobra, mamy już uformowane. I teraz, co najważniejsze, zawijamy boki w ten sposób, tak żeby były bardzo równiutkie. O, właśnie. Ugniatamy.
Bierzemy sobie blachę. Trochę więcej pergaminu trzeba. I tak, stroną zawiniętą odwracamy w ten sposób. Zaraz Wam pokażę dalej, co robimy. Kolejny placuszek. I tak samo zawijamy. I teraz tak, po to więcej dam pergaminu, żeby zrobić sobie coś takiego, żeby taką zakładkę, żeby nam się ciasto nie skleiło razem, bo ono urośnie. I teraz tak, każdy jeden zawijamy końcówki w środek, tutaj do środka, pod spód naszej, można powiedzieć, bułki i je dodatkowo ugniatamy, bo chcemy, żeby nasza bułka urosła troszeczkę w tą i w troszeczkę do góry, troszeczkę wszerz i troszeczkę do góry. Ją dusimy. Już mamy przygotowane i zostawiamy jeszcze na dodatkowe pół godziny do wyrośnięcia pod przykryciem. I właśnie wracamy po pół godziny. Nasze bułki właśnie o to tak się pięknie prezentują. Wyrosły bardzo ładnie, poszerzyły się, nie będą takie małe. Teraz, żeby ciasto drożdżowe miało fajny kolor złotawy, to smarujemy oczywiście jajkiem. Bardzo dobrze. My jeszcze sobie dodatkowo opruszymy bagietki nasze, bułki na zapiekanki czarnuszką.
Bardzo fajne zioło, bardzo niedoceniane. Bardzo, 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 bardzo polecam. Ma wiele, wiele zalet. Przede wszystkim chroni nasz organizm, pobudza metabolizm do działania, włosy, paznokcie odnawia. Super sprawa. Super. I posypujemy sobie czarnuszką. Dodatkowo nasze bułki w piekarniku utrwalą swój kształt i delikatnie jeszcze urosną. Do pieca. 200 stopni, 20-25 minut. Warto kontrolować. Wiadomo, piekarnik to nie inny piekarnik. I nasze bułki odpoczywają, są jeszcze cieplutkie, więc myślę, że możemy je przerobić na niamu. Dobra, zaczynamy. Bierzemy sobie środkową. Właśnie, kroimy na pół. Mamy przygotowane do tego pieczareczki podsmażone z cebulką, ser cheddar, wędlinkę drobiową, masełko i pomidorek. Ale to jest chrupka bułka. Oj, oj, oj. Świetnie ona się prezentuje. Patrzcie Państwo sami. Lepiej niż w piekarni. A jak pachnie. Bierzemy sobie masełko. Ładnie obsmarujemy, żeby bułka dodatkowo fajnie miała posmak taki maślany i nie była sucha przede wszystkim. Będziemy sobie zapiekać w temperaturze 150 stopni. Myślę, że góra, dół spokojnie wystarczy. Tak około 5 do 10 minut maksymalnie. O, spoczko. Bierzemy sobie wędlinkę. Ładnie obkładamy. Nie żałować, bo kto biednemu zabroni. Teraz pieczareczkę.
Całą rozkładamy pieczarę. Powiem Wam, że fajnie można zaskoczyć swoich znajomych, że można coś takiego zrobić samemu. Serek, kilka plastrów pomidora. I takie coś wkładamy do zapieczenia.